Ja chciałem powiedzieć o pewnej koncepcji edukacyjnej, która się zrodziła dawno, dawno temu. Mianowicie kiedyś zebrało się wielu mądrych ludzi, przedstawicieli nauki, podzielili świat na dziedziny, geografia, historia, język polski i powiedzieli, a oto jest wszystko, czego musimy nauczyć młodych ludzi, żeby odnosili sukcesy w życiu. I tak powstał ten model, i tak powstały szkoły, i w ten sposób szkoły wyglądają do dzisiaj, czyli próbują nauczyć wszystkich, wszystkiego i na sto procent. Czy rzeczywiście w życiu tak wychodzi? Otóż nie. Zwykle wychodzi bardziej coś takiego. Wiadomo, że uczniowie mają silne strony i słabe strony. I dzisiaj już wiemy po ponad stu latach testowania tego systemu edukacji, że można pracować na silnych stronach, niekoniecznie trzeba pracować na słabych stronach. Że można się uczyć przez doświadczenie, niekoniecznie tylko przez teorię. I tak naprawdę można to robić zupełnie inaczej. To pokazuje zdrowy rozsądek, praktyka, pokazuje to neurodydaktyka. Jest bardzo dużo, wiele nowoczesnych koncepcji edukacyjnych, które można wcielać w życie. I teraz wyzwanie, jakie przed nami jest, to w jaki sposób my możemy wykorzystać infrastrukturę, która już teraz jest dostępna na świecie, w, w naszych miastach, które przecież żyją i działają. Tam są muzea, są spotkania z ciekawymi ludźmi organizowane, są domy kultury, są firmy, które zapraszają młodych ludzi na praktyki i staże, są miejsca, gdzie można tworzyć projekty społeczne. I teraz często uczniowie, z którymi rozmawiam, mówią, no tak, ale kiedy i w jaki sposób to wszystko mielibyśmy robić? Jak moglibyśmy z tego wszystkiego skorzystać? I teraz gdybyśmy na chwilę zawiesili takie tradycyjne myślenie o szkole, że to jest takie pudełko, do którego chodzimy, żeby się tam czegoś nauczyć, tylko pomyśleli tak szeroko, czy rzeczywiście uczniowie by nie mogli wypłynąć do świata i tam się uczyć, i tam czerpać wiedzę. Um, Brzmi to dość kosmicznie, jeśli, jeśli jesteśmy cały czas w myśleniu pudełkowym, to znaczy, że uczniowie muszą być w pudełku zwanym szkołą. A co by było, gdyby nie musieli być? Przynajmniej nie wszyscy. Dla wielu uczniów rzeczywiście taka tradycyjna szkoła, do której się chodzi codziennie od ósmej do piętnastej, rzetelnie odrabia prace domowe, dla wielu uczniów działa, dla niektórych nie działa. Dla tych uczniów, których to nie działa, dla tych uczniów, którzy pragną uczyć się inaczej, istnieją szkoły, które już robią to inaczej. Tych szkół jest bardzo mało, ale one cały czas się rozwijają. Jedną z takich szkół jest właśnie Szkoła w Chmurze, którą mam zaszczyt reprezentować, którą, której tworzenie zapoczątkowałem. Szkoła w Chmurze to taka szkoła, do której nie trzeba chodzić, a jednocześnie to nie jest szkoła, w której niczego się nie robi. Szkoła w Chmurze to taka szkoła, w której nie ma zajęć, ale są tam nauczyciele. Jest bardzo dużo nauczycieli, tak naprawdę przeciętnie jeden nauczyciel na trzydziestu uczniów jest w szkole w chmurze. Jedynie co troszeczkę inaczej wygląda rola takiego nauczyciela, bo nauczyciel nie jest tym, który wciska uczniom niechcianą treść edukacyjną. Nauczyciel jest tym, który wspiera ucznia w tym, żeby się rzeczywiście uczyć. Organizuje konsultacje, konkursy przedmiotowe, kursy maturalne, konwersacje. Wszystko to jest organizowane natomiast na zasadzie wyboru przez ucznia i w różnych miejscach, bardzo zdecentralizowane na, na podstawie miejsca zamieszkania uczniów.
Szkoła w Chmurze to także darmowy dostęp do konsultacji psychologicznych, do spotkań, które są organizowane w świecie rzeczywistym, bo tak naprawdę wszystko polega na tym, że uczniowie sami organizują swoją własną naukę wokół swojego domu. I można zapytać, ale jak się nauczą do matury czy do egzaminów? Tutaj wchodzą interaktywne karty pracy, to znaczy Szkoła w Chmurze sprowadziła całą podstawę programową do tego, do takiej postaci, w której uczniowie sami mogą się tego uczyć. To znaczy już nie jest potrzeba być w pudełku, bo można zupełnie, zupełnie inaczej do tego podejść. Czy to jest dla wszystkich? Nie jest dla wszystkich. Dzisiaj w Szkole w Chmurze uczy się około zero przecinek cztery procent polskich uczniów. To, to dużo i mało. Z jednej strony można powiedzieć, że liczba dość niewielka, marginalna dla całego systemu edukacji. Z drugiej strony to jest na tyle duża grupa, dzisiaj to jest prawie trzydzieści tysięcy uczniów. Na początku to rosło bardzo szybko w pierwszych latach istnienia szkoły, dzisiaj już, już się wypłaszczyło, spowolniło. Natomiast w liczbach bezwzględnych mówimy o dziesiątkach tysięcy uczniów, którzy wybrali taką formę edukacji. Dlaczego? Dlatego, że z jakiegoś powodu czuli, że będą w stanie zrobić więcej, że będą w stanie uczyć się lepiej, pełniej niż uczyć się w tradycyjnej szkole. To są pionierzy i to, co jest turbo istotne, że to są pionierzy, które działają na rzecz całego społeczeństwa. To nie jest, nie jest tylko to, że oni wybierają inną szkołę, a bo, bo, bo im będzie lepiej, tylko tak naprawdę jeśli za dziesięć dwadzieścia lat się okaże, że jednak potrzebujemy zmian w szkołach, może już za pięć lat to się okaże, a może za dwa lata, to my tutaj tworzymy nowy model, pokazujemy, że to może istnieć. To zupełnie nie jest dla wszystkich i widać, że zero przecinek cztery procent to nawet przy dzisiejszym wzroście pewnie dojdziemy gdzieś do jednego procenta polskich uczniów. Natomiast to pokazuje, co jest możliwe i to pokazuje, co później publiczny system edukacji może czerpać z takiej szkoły. Szkoła w Chmurze zaczynała jako pojedyncza szkoła w Warszawie. Dzisiaj tych szkół już jest wiele w różnych miastach, między innymi w Poznaniu i w Katowicach. Nasz cel jest taki, żeby być jak najbliżej ucznia, że w ciągu najbliższych dwóch lat zarejestrować przynajmniej siedemdziesiąt lokalnych szkół w całym kraju, w różnych miastach. W tej chwili już pracują z nami lokalne grupy uczniów i rodziców, którzy pracują nad tym, żeby szkoła była w ich regionie, być może w państwa miastach właśnie już się ten proces dzieje. I teraz jak to wygląda od strony prawno-finansowej, bo można sobie dużo rozmawiać, czy to fajne, czy nie fajne. Pytanie, czy to w ogóle jest możliwe. Od strony prawnej to jest bardzo proste. Bazujemy na spełnianiu obowiązku szkolnego poza szkołą. Mówiąc potocznie, edukacja domowa. Ale to nie chodzi o taką domową, że rodzic siedzi z podręcznikiem, smutny, że musi ucznia uczyć, że, że nie wychodzą na dwór, że w sumie to, to siedzą i zakuwają. To jest, to jest tylko taka forma prawna. Ta forma prawna istnieje już w tradycji polskiej edukacji od ponad dziesięciu lat. Tylko tyle, że kiedyś była troszeczkę mniej popularna. Kiedyś to były setki uczniów, pojedyncze setki, dzisiaj są, są dziesiątki tysięcy. Ale ta forma prawna jest bardzo zakorzeniona w tradycji, natomiast pamiętajmy, że to jest tylko forma prawna. Pytanie, co uczeń zrobi z tą, z tą edukacją, którą mu umożliwiamy.
No i finanse. To zawsze elektryzuje. Jak, to, jak są finansowane takie szkoły? Szkoła w chmurze, jak większość szkół, które wspierają edukację domową, są szkołami niepublicznymi. Dzisiaj nie będę mówił w ogóle o finansowaniu szkół publicznych, bo one działają zupełnie inaczej, są finansowane w całości przez, przez samorządy ze środków własnych i subwencji. Dzisiaj się skupiam na, na środkach, które płyną do, do szkół niepublicznych. Wszystko zaczyna się w ministerstwie. Ministerstwo mnoży ilość uczniów w każdej szkole przez współczynnik subwencji i przelewa taką całą paczkę pieniędzy do samorządu. I samorząd tym dysponuje, to jest ważne, ta cała paczka, można to sobie wyobrazić jako jedną paczkę, ona jest przesyłana na cały rok kalendarzowy. Co robi samorząd? On rozpakowuje tą paczkę i co miesiąc jedną dwunastą tych pieniędzy przekazuje takiej szkole niepublicznej. Co się dzieje na koniec, co się dzieje na koniec roku? Co prawda nie zostaje w samorządzie żadnych pieniędzy, bo wszystkie przekazał, ale co do zasady, powtarzam, co do zasady, samorząd też nie traci, nie dokłada własnych pieniędzy, dlatego że wszystko teoretycznie zostało przemnożone i, i wypłacone. Um, Mówię co do zasady, dlatego że jest tu pewien haczyk, mianowicie paczka pieniędzy dzisiaj w ministerstwie jest przygotowywana na cały rok kalendarzowy. Samorząd wypłaca te pieniądze miesięcznie. W związku z tym zdarza się, że jeśli uczniowie się przenoszą ze szkoły do szkoły, z miasta do miasta, to nowe miasto może nie mieć tych pieniędzy, które stare miało zabudżetowane. I to jest duża bolączka i z tym musimy sobie poradzić. Na pewno mitem jest to, że, że jeśli na przykład uczniowie w edukacji domowej są zapisani tylko do szkoły, nie wiem, w Warszawie czy w Katowicach, to że samo miasto musi z tego tytułu dopłacać, dlatego że ono dostaje finansowanie już przeliczone na tych uczniów, którzy są. Więc niezależnie od tego, z jakiego miasta są ci uczniowie, to miasto nie traci. Natomiast rzeczywiście traci na miesięcznym versus rocznym naliczaniu subwencji. Jak to rozwiązać? Bardzo prosto. Należy zamienić system wypłacania samorządom pieniędzy z rocznego na miesięczny. I to jest nic nowego, dlatego że jak dzieci ukraińskie były masowo zapisywane do polskich szkół, to już, już wtedy pomyślano o tym i się okazało, że można bez problemu wypłacać te, te pieniądze miesięcznie. W związku z tym jedyne, co, co my postulujemy, my i samorządy, które nas wspierają, to to, żeby bardzo prostą, kosmetyczną wręcz zmianę wprowadzić w ustawie o, o finansowaniu oświaty, żeby, żeby ten system dostosować i wtedy tak naprawdę wszystkie takie niesnaski, bo można się spotkać z tym, że, że gdzieś ktoś mówi, że jakieś miasto ma trudność z jakąś szkołą niepubliczną, to tylko i wyłącznie dlatego, że, że system prawny jest, jest źle do tego dostosowany. Um, Powiedziałem o prawie, powiedziałem o idei, natomiast chciałbym zakończyć tym, żeby pokazać, jak taka szkoła, jak Szkoła w Chmurze działa w praktyce, żebyśmy mogli tego doświadczyć, zobaczyć. I dlatego zaprosiłem dzisiaj nasze, no, dwójkę naszych uczniów, Filipa i Zosię. Zapraszam, powiedzcie, czy to dla was działa.
Cześć, jestem Filip, jestem uczniem drugiej klasy Liceum w Chmurze i chciałem właśnie krótko powiedzieć o tym, co sądzę, że jest dla mnie taką najważniejszą rzeczą, jaką daje mi właśnie Szkoła w Chmurze. Ja uważam, że to czas. Czas, który, którym, który mogę gospodarować tak naprawdę do woli. Ja większość tego czasu wykorzystuję na, na swoją działalność społeczną, ponieważ działam społecznie. Należę do stowarzyszenia, gdzie w Gdańsku pełnię funkcję już członka zarządu, ponieważ działam ponad rok. Jestem też asystentem społecznym posłanki i uważam, że naprawdę praca przy tak doświadczonej parlamentarzystce, szczególnie w tak młodym wieku, jest niezwykłym doświadczeniem. Te... <clears throat> Przepraszam. I właśnie też daje spore możliwości, ponieważ tak naprawdę mogę wchodzić do Sejmu, kiedy mi się podoba, mogę uczestniczyć w wielu wydarzeniach i zdobywać nowe doświadczenia, których nie zdobyłbym, gdyby nie to. Też właśnie wspólnie z Szkołą w Chmurze uczestniczymy w wielu takich wydarzeniach. Na przykład byliśmy ostatnio w Gdyni na Kongresie Świadomości o Depresji, później byliśmy na szczycie edukacyjnym w Sejmie. Dzisiaj jesteśmy tutaj. Akurat ja mam pierwszy raz okazję się wypowiadać publicznie właśnie trochę w imieniu swojej szkoły i, i prezentować właśnie swoją działalność. Dlatego podziwiam wszystkich tutaj gości, którzy z tak wielką pewnością w głosie siebie właśnie o tym mówią. A ja dziękuję.
Cześć, jestem Zofia, jestem uczennicą trzeciej klasy liceum. Szkoła dla wielu może kojarzyć się z przykrym obowiązkiem, jednakże dla mnie szkoła to są ogromne możliwości, wolność i super społeczność. Dzięki temu, że mogę uczyć się gdziekolwiek chcę, kiedykolwiek chcę i w jakikolwiek sposób chcę, nauka sprawia mi ogromną radość. Dzięki temu, że mam czas, jestem w stanie działać społecznie. Współpracuję z kilkoma N G O-sami, oprócz tego jestem liderką projektów społecznych, między innymi Femi Autyzm, którego celem jest edukacja i łamanie stereotypów na temat spektrum autyzmu u kobiet. Więc szkoła dla mnie to możliwości, super społeczność. Dziękuję bardzo.
Dzięki, Zosia. Także to jest oczywiście dwójka spośród naszych trzydziestu tysięcy uczniów. E, natomiast to są bardzo często osoby pełne pasji, działacze, którzy robią rzeczy. A jeśli, jeśli e, żebyście po, Państwo mogli chociaż minutkę poczuć atmosferę tego, jak ta, jak ta szkoła wygląda, taki bardzo krótki klip wideo, który ilustruje, co my tu właściwie robimy.
Ja jestem wdzięczna w szkole w chmurze za to, że u was można inaczej, a inaczej nie zawsze oznacza gorzej. I w momencie, kiedy na przykład na egzamin z chemii przygotowałam zagadnienia z tego przedmiotu i tłumaczyłam je na paprykach i pomidorach, to było jak najbardziej w porządku.
Jestem też wdzięczny mojej córce, która pokazała mi tą alternatywę. Dzięki.
Za wielką miłość i troskę, jaką nas otaczacie, za wolność, spokój, jakie odzyskaliśmy z synem. Dziękuję.
Za to, że mogłem się dużo rozwinąć, bo dopiero wtedy pokazałem, na co mnie stać i swój potencjał.
Dołączenie do chmury tak otwarło mi po prostu świat, nowe możliwości.
Dzięki wielkie za tą platformę, bo bez tego nie spełniałbym teraz swoich marzeń.
Jestem wdzięczny za te emocje, które towarzyszą tutaj w tym kręgu, które odczuwamy.
Bardzo polubiłam szkołę, czytanie i mogę rozwijać swoje pasje. Dziękuję.